Bardzo serdecznie prosimy o nastawienie serc i ucha. Słowo skieruje pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, przewodnicząca NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność, pani Teresa Hałas.
Zobaczę, co tu zrobić. Tam dzisiaj pójdę, gdzie me myśli gonią i gdzie mą duszę muzyka przyzywa. Srebrzystych sierpów, które w Bożu dzwonią na święto żniwa. Ogarnę wzrokiem krajobraz mi znany, wsie, białe dworki, lasów ciemne liście, wśród których wszędzie srebrzyście, złociście falują łany. Zaglądnę w każdą oborę i studnię, sady, gdzie dzikie krzewią się badyle, nad pracą żeńców duszę się pochylę w samo południe. Wyznanie Henryka Zbierzchowskiego, polskiego poety, urodzonego w roku pańskim 1981 we Lwowie. Dożynki to w rzeczy samej dziękczynienie. To tradycja, to rodzinna wieś emocjonalna. Ale dożynki to też tęsknota za domem rodzinnym, za babcinym chlebem, za czymś lub za kimś dla nas ważnym, kto przypomina nam czasy dzieciństwa, młodości i tamte żniwa. Dożynki to też dzień dzisiejszy, zakończone prace, zebrane plony i nasza wdzięczność Bożej Opatrzności. Więc uśmiechnij się, Pani Wrześniowa i Dożynkowa, i Jasnogórska, i popatrz, dzisiaj cała Polska przyszła Ci dziękować za Twoje orędownictwo, matczyną miłość i troskę o nasze dziś i jutro. W dniu dziękczynienia za plony witam Cię i pozdrawiam, Pani nasza, w Twoim cudownym jasnogórskim obrazie. W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Solidarność składam Ci, o Pani, hołd uwielbienia i naszą wdzięczność za ogrom łask Bożych, jakich za Twoim wstawiennictwem doznajemy od Boga w Trójcy Świętej Jedynego. W Twoim świętym jasnogórskim obrazie królujesz nam od ponad 300 lat. Ty, która berły masz od królów, złoto od rycerzy, w którą wierzy nawet taki, który w nic nie wierzy.
A fakt ten potwierdza Twój wielki kult Królowej Polski. Z tych częstochowskich wzgórz zawsze broniłaś naszej wolności. Twój obraz, Jasnogórska Pani, stał się na przestrzeni dziejów symbolem religijności i tożsamości Polaków. I gdy pytają nas, skąd w was ta wiara, jak ją odczytać, żniwiarze wiedzą to najlepiej. Latem iść pośród dojrzałych łanów żyta. Pani Jasnogórska, tegoroczne dożynki wpisują się historycznie w 100. rocznicę Bitwy Warszawskiej i wielkiej chwały polskiego oręża. To sprawia, że nasze myśli i uczucia kierują się ku przedpolom Warszawy i wszystkim obrońcom ojczyzny w wojnie polsko-bolszewickiej. W znacznej mierze bohaterowie tych walk to byli chłopcy ze wsi, którzy za wezwaniem premiera Rządu Obrony Narodowej Wincentego Witosa wyruszyli do walki za niepodległą. Dzisiaj, mówiąc za poetą, nim kurz zawieje w polu znaki, zasypie wiatr ból i żal, jako następcy spuścizny dziejowej, niesiemy pamięcią to, co było ich oddaniem i poświęceniem. W tym świętym miejscu z wielu powodów należy przywołać wiele innych patriotycznych postaw polskich rolników, chociażby tą zasadniczą w obronie własności polskiej ziemi przed kolektywizacją w czasie reżimu komunistycznego, jako przykład ojcowego zagonu, co stanowi ewenement w skali europejskiej. A później w latach 80. ubiegłego stulecia podczas Narodowego Zrywu Wolnościowego to solidarni polscy rolnicy zaopatrywali w żywność strajkujących w stoczniach, kopalniach i hutach. Dzisiaj po 40 latach od wydarzeń lipcowych i sierpniowych chylę czoła przed wszystkimi działaczami Solidarności. I choć po umowie okrągłostołowej w roku 1989 znowu poszło coś nie tak, a Solidarność stoczyła nowy bój o przemysł cukrowniczy, obronę ziemi i lasów, to i tak uznać należy wielką rolę tego wyzwania, które wpisało się jako zasadniczy element przemian. A wszystko zdarzyło się tutaj, w kraju nad Wisłą, w kraju papieża Polaka, dzisiaj świętego Jana Pawła II, którego w tym roku obchodzimy 100. rocznicę urodzin. A stać się to mogło za przyczyną wielu polskich orędowników, ludzi Kościoła, biskupów, kapłanów i inteligencji. Pani Jasnogórska, Dzisiaj w Dniu Dziękczynienia za plony prosimy Cię, pociesz nas i wspieraj w czasach trudnych i niespokojnych politycznie, gospodarczo i zdrowotnie. Kiedy cierpimy z powodu światowej epidemii COVID-19, kiedy wciąż nasze gospodarstwa dotyka ASF czy inne choroby epidemiologiczne wśród zwierząt gospodarskich i ptaków i z powodu których rolnicy tracą swoje dochody. Na sukces ekonomiczny ich gospodarstw pracują całe pokolenia. Ich zaangażowanie stanowi o rozmiarach tego sukcesu, a w chwilach wyzwań zawsze potrzebne jest zrozumienie i pomoc, która przywraca nadzieję. Ważne jest to, kiedy w takich chwilach można wspomóc się w instytucjach władzy. W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Solidarność pragnę z tego świętego miejsca wyrazić swoje podziękowanie panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, który wyraził wolę podpisania z Rolniczą Solidarnością porozumienia programowego, co dokonało się 22 czerwca w Wierzchosławicach, miejscu narodzin Wincentego Witosa. Jestem przekonana, że dzięki tej i wielu innym inicjatywom prezydenta Polski wieś będzie mogła rozwijać się, zapewniając narodowi bezpieczeństwo żywnościowe, a Polsce należny szacunek i uznanie w świecie. W tych wszystkich ważnych aspektach wiele będzie zależało od wzajemnego oddziaływania wszystkich unijnych instytucji i szeroko rozumianej współpracy międzynarodowej w zrozumieniu różnorodności państw członkowskich, uznania ich uwarunkowań, tradycji i wiary. Jako Rolniczy Związek jesteśmy wdzięczni polskiemu rządowi z panem premierem Mateuszem Morawieckim na czele za zdecydowane i nieugięte stanowisko dotyczące finansowania wspólnej polityki rolnej na lata 2020-2027. Dobrą zapowiedzią powyższego jest złożona deklaracja komisarza Unii Europejskiej do spraw rolnictwa Janusza Wojciechowskiego. Jesteśmy pełni wiary w powodzenie tych założeń. Zawsze wspieramy działania w tworzeniu dobrego prawa w oparciu o zrównoważony rozwój, zachowując w należytym stanie zasoby wody, ziemi i powietrza oraz naturalnej bioróżnorodności. Nie jesteśmy wszak tutaj na zawsze. Musimy zostawić przyszłym pokoleniom Polaków to, co zostawili nam nasi przodkowie, ziemię pisaną księgą świętości i prawem natury.
Nie sposób nie odnieść się również do dzisiejszej rzeczywistości i pewnych niepokojących faktów, które mają miejsce i w naszej ojczyźnie, a które pogwałcają prawdy wiary i narodowej tożsamości, stanowiąc realne zagrożenie dla podstawowych wartości, które od wieków budują polskie rodziny. Polska nie jest ani czerwona, ani zielona, ani tęczowa. Polska jest biało-czerwona, jedyna, wspólna, najważniejsza. A polska wieś jest chlubną częścią tej wspólnoty. Nie zaściankiem, nie niedouczonym społeczeństwem. Jest naszą chlubą, która zawsze w przeszłości i dzisiaj świadomie i odpowiedzialnie dokonywała swoich wyborów, tak w udziale w zrywach niepodległościowych, jak i wyborów w dosłownym słowa tego znaczeniu. I mam wrażenie, że to właśnie polska wieś obroni narodowego ducha, a Jezusowe tak, tak, nie, nie przywróci pokój i zrozumienie. Najdostojniejsi księża biskupi, czcigodni kapłani, szanowni rolnicy. W sposób oczywisty czas dożynek to dostojny staropolski obyczaj, którego zawsze symbolizował dożynkowy wieniec i pachnący zbożem bochen chleba. A dożynkowe święto na Jasnej Górze, gdzie od wieków króluje Matka Boska Częstochowska, Królowa Polski, jest dla nas, związkowców rolniczej Solidarności, niezwykle wzruszające. A to za przyczyną współtworzenia pierwszych dożynek w trudnym okresie stanu wojennego 1982 roku. Świadkowie tamtego dzieła są i dzisiaj wśród nas, dlatego serdecznie ich witam i pozdrawiam, dziękując za lata pracy i wytrwałości w służbie rolniczych potrzeb. Dzisiaj też tak jak wtedy, w 1982 mamy wielki zaszczyt dokonać poświęcenia sztandaru związkowego jako wierną kopię tego pierwszego, któremu upływ czasu pozwolił na zasłużony odpoczynek w związkowej gablocie archiwalnej. Za powyższą możliwość najserdeczniej dziękuję Jego Ekscelencji biskupowi Edwardowi Białogłowskiemu, krajowemu duszpasterzowi rolników i pszczelarzy, oraz księdzu profesorowi Stanisławowi Sojce, sekretarzowi Konferencji Episkopatu Polski do spraw Krajowego Duszpasterstwa Rolników. Drodzy rolnicy, wierząc w Bożą Opatrzność, składam Wam wyrazy najgłębszego szacunku za Waszą ciężką pracę i miłość do ziemi.
Tej ziemi, gdzie gryka wciąż pachnie miodem, a zboże świeżym chlebem, gdzie las pachnie lasem, gdzie idąc miedzą pomiędzy polami, każdy może znaleźć swoje miejsce, takie, gdzie może przystanąć, zadumać się, uklęknąć i zatęsknić. Zostańcie więc wzorem Polaków, dumni ze swojej życiowej drogi. Życzę Wam wielu sił i zdrowia oraz należnego szacunku i wsparcia dla Waszych zawodowych celów. Zachowajcie to, co jest zdrowe, piękne i nasze. Zachowajcie polskie obyczaje, wiejskie kapliczki i rodzime stroje. Zachowajcie pamięć, wzruszenie i modlitwę za tych, co szli przed nami. Zostańcie z Bogiem na wasze kolejne dni i noce. Tobie, Maryjo, najdobrotlivsza Matko, polecam wszystkich rolników i ich rodziny. Roztaczaj, upraszam, swoją matczyną miłością naród polski. Pocieszaj wszystkich cierpiących i jak wtedy pod krzyżem, bądź im wsparciem i orędowniczką w chwilach żałoby i zwątpienia. Prowadź naszą umiłowaną ojczyznę prostą drogą narodowej dumy. Bądź przewodniczką, najdroższa Pani z Jasnej Góry dla sprawujących władzę. Pociesz strapionych i nie zapominaj o osamotnionych i zagubionych. A dla tych wszystkich, którzy odeszli do lepszego ze światów, bądź niegasnącą nadzieją na spotkanie z Bogiem. Szczęść Boże!
Bóg zapłać. Serdecznie dziękujemy pani poseł, pani Teresie Hałas, przewodniczącej NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność.